Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Andrzej Gniatkowski, jestem zastępcą redaktora Pisma Samorządu Terytorialnego Wspólnota. Jest ze mną pani Edyta Szymczak, prezes zarządu ERIF, Biuro Informacji Gospodarczej. Pani prezes, dzień dobry.
Dzień dobry.
W tym roku mówią Państwo o honorowaniu dobrych płatników i pozytywnej informacji gospodarczej. Co to jest i dlaczego warto się tym zainteresować?
Właśnie, warto na początku wyjaśnić, co to jest ta pozytywna informacja gospodarcza, bo dużo w ostatnim czasie na ten temat się mówi. Informacja gospodarcza to są dane o wywiązywaniu się bądź o zaległościach zobowiązań płatniczych Polaków bądź polskich firm. Informacja gospodarcza ta pozytywna, czyli o fakcie wywiązywania się zobowiązań finansowych na czas, zdobywa coraz większe uznanie i w zasadzie jest już dobrze ugruntowana w wymianie danych pomiędzy nami jako Biurem Informacji Gospodarczej, a instytucjami finansowymi i niefinansowymi z rynku. To, z czym do Państwa aktualnie przychodzimy, to jest inicjatywa przeniesienia tej ugruntowanej wymiany danych pozytywnych z rynku prywatnego na rynek publiczny. W szczególności upatrujemy olbrzymiej szansy dla właśnie jednostek samorządu terytorialnego z korzyścią dla wszystkich stron tej wymiany, dla wszystkich beneficjentów wymiany danych pozytywnych. Warto też zaznaczyć, że Polacy i polskie firmy co do zasady płacą swoje zobowiązania. Potwierdzają to dane statystyczne naszej bazy. My badamy co kwartał, poddajemy badaniu naszą bazę danych przez biegłego rewidenta po to, żeby prezentować naszym interesariuszom dane wiarygodne, transparentne, potwierdzone i spójne pomiędzy okresami. Na koniec ostatniego kwartału mieliśmy w bazie ponad 60 milionów danych pozytywnych, które dotyczyły populacji ponad 4 miliony Polaków i około 700 tysięcy polskich firm. To są dane, które wobec tej populacji potwierdzają fakt płacenia na czas różnej kategorii zobowiązań finansowych wobec kredytodawców, pożyczkodawców, usługodawców i również wobec samorządów, bo takie dane do nas od wielu lat też już spływają.
No tak, wydaje się, że jakby wszyscy najchętniej korzystają z tych danych negatywnych. A proszę powiedzieć, jakie korzyści mogą być z tego dla samorządu, z tych właśnie pozytywnych elementów bazy państwa i jak ją wykorzystać, tak?
Wymiana danych gospodarczych, w tym wymiana w szczególności tych danych pozytywnych, ona przynosi korzyści wszystkim stronom tych transakcji. Przede wszystkim przynosi korzyści konsumentom, jeżeli mówimy tutaj o danych pozytywnych dotyczących konsumentów, dlatego że oni ułatwiają, dostają tak naprawdę dzięki temu ułatwienia w dostępie do usług i mogą w łatwiejszy sposób potwierdzać swoją wiarygodność płatniczą na rynku. Z kolei, jeżeli mówimy o tym, że samorządy raportują i mają raportować pozytywnie opłacane różnego rodzaju składki i opłaty, na przykład opłaty komunalne, opłaty za czynsz, opłaty za najem i dzierżawę, opłaty wynikające z doprowadzania wody czy odprowadzania ścieków, wszystkie te kategorie zobowiązań, które są płacone przez mieszkańców wobec samorządów, to samorządy dzięki temu mogą uzyskiwać stabilizację strumienia swoich przychodów. Pozytywni płatnicy, co do zasady, zachowują się regularnie w swoich płatnościach, nie tylko incydentalnie, ale też utrzymują te pozytywne płatności w czasie. Dzięki temu
Czyli śledząc, przepraszam, tych pozytywnych płatników, można spodziewać się, że oni na pewno w kolejnych latach tak będą podobnie się zachowywać.
nie można się spodziewać, że na pewno, ale można się spodziewać, że będą się w ten sam sposób zachowywać, a dla samorządów to oznacza regularny, stabilny przypływ środków finansowych i dzięki temu właśnie samorządy mogą stabilizować swoje budżety. W związku z tym jest to, nasze dane zresztą to potwierdzają, bo my badamy całość bazy i całość tej populacji, o której wspomniałam na początku. Dane wskazują, że jeżeli ktoś raz zapłaci pozytywnie, to 8 na 10 takich osób płaci regularnie na czas, a spośród tej grupy 6 na 10 mieszkańców spłaca swoje zobowiązania nawet przed terminem płatności. W związku z tym dla samorządów jest to taka inwestycja, która przynosić będzie korzyści w przyszłości, w stabilizowanie swoich przychodów.
A dlaczego akurat teraz państwo jakby mocniejszy nacisk kładą na tą kwestię tych pozytywnych? Czy to jest jakiś moment specjalny w tym momencie?
Każdy moment jest dobry. Myślę, że moment jest o tyle szczególny, że wyczuwamy i mamy takie informacje zwrotne pochodzące od naszych partnerów z grona jednostek samorządowych, że sytuacja jest też szczególnie wrażliwa w obecnych czasach, dlatego że z jednej strony samorządy mają coraz więcej programów takich z charakteru programów beneficyjnych oraz programów wsparciowych, które stanowią o ich zaangażowaniu operacyjnym, a pośrednio też kosztowym, a z drugiej strony ulgi podatkowe, chociażby dla młodych, czy obniżenie podatku PIT wpływają na konieczność stosowania nowych instrumentów i przykładania coraz większej wagi do gospodarowania środkami, chcąc utrzymać ten sam poziom inwestycyjności w samorządach co dotychczas, a wiemy z dzisiejszego kongresu, że to jest szczególna wartość dla polskich miast i gmin i z wielką satysfakcją patrzymy, jak samorządy pomiędzy sobą konkurują i rywalizują o ten poziom utrzymywanych inwestycji, ale to bardzo dobrze.
To jest lepsze.
To bardzo dobrze. To muszą, myśląc w długim horyzoncie czasowym, szukać dodatkowych wartości, dodatkowych instrumentów i dodatkowych narzędzi, którymi właśnie może być to honorowanie pozytywnych płatników w miastach i gminach, które będą wspierać zdrową kondycję i stabilizację przychodów.
To taki pewny, tak, to taka coś pewnego w tym niepewnym świecie zmieniających się niektórych przepisów i no i w ogóle zmieniającym się świecie. Powołali Państwo Koalicję Odpowiedzialnych Miast.
Koalicja Odpowiedzialnych Miast to jest inicjatywa ERIF, Biura Informacji Gospodarczej, która ma wspierać mieszkańców, a pośrednio pomagać samorządom i przynosić korzyści w sferze właśnie stabilizowania budżetów. Ta koalicja to inicjatywa, w której może uczestniczyć każdy samorząd, każda jednostka samorządu terytorialnego, niezależnie oczywiście od wielkości. Zapewniamy pełne wsparcie. W ramach koalicji główne cele, może o tym też warto, żebym wspomniała, jakie są główne cele stojące przed koalicją.
Tak, tak.
Koalicja ma przede wszystkim wspierać mieszkańców miast i gmin w dostępie do usług finansowych. I tutaj też warto zaznaczyć, na czym to wsparcie polega, bowiem po zaraportowaniu i stałym raportowaniu pozytywnych płatności mieszkańców miast i gmin do bazy Biura Informacji Gospodarczej, te dane trafiają do ogólnopolskiego obiegu i są odpytywane przez firmy komercyjne, przez największe instytucje, usługodawców, pożyczkodawców, kredytodawców i dzięki temu właśnie mieszkańcy miast i gmin mają szansę uzyskać lepsze warunki świadczenia usług i większy lub szybszy dostęp do wszelkiego rodzaju finansowania. Koalicja też ma wspierać młodych ludzi, zwłaszcza tych, którzy wchodzą na rynek pracy, którzy zaczynają swoje aktywne życie na terenie naszych samorządów, w budowaniu właśnie ich wiarygodności płatniczej i potwierdzaniu ich tak zwanej tożsamości finansowej. No i w końcu koalicja ma popularyzować.
Przepraszam, z tego względu, że oni mogą nie mieć innych za długiej historii, a tu jest, tak?
Nie mogą nie mieć oczywiście, bo jeszcze nie zdążyli zbudować swojej historii kredytowej, bo jeszcze nie zdążyli zaciągnąć choćby kredytu hipotecznego, bądź skorzystać z innych kredytów konsumpcyjnych, a każdy mieszkaniec miast i gmin płaci jakieś opłaty wobec swojej lokalnej społeczności, którymi zarządza samorząd. W związku z tym to jest jedna z wielu kategorii zobowiązań, które może budować taką tożsamość finansową młodego człowieka. No i w końcu koalicja ma szansę i takie są stawiane przed nią cele, premiować te pozytywne zachowania płatnicze i jednocześnie wśród mieszkańców, ale też jednocześnie budować taką lojalność i przynależność społeczną mieszkańców do danej gminy, tak? Czyli gruntować ich również tą finansową obecność w danym samorządzie. Także każda gmina może przystąpić, każde miasto. Ten program jest ustrukturalizowany odpowiednio, ma odpowiednie warunki wejścia. My wspieramy na każdym jego etapie, gwarantujemy otwarte i bezpłatne raportowanie wszelkich danych. My tu mówimy o pozytywnych, ale również tych negatywnych, czyli o zaległościach, bo to też jest przecież nasza główna domena działalności. I też w tym programie są zaszyte różnego rodzaju świadczenia i nasze usługi, które w tym czasie dla miast i gmin będziemy świadczyć. Chciałabym tu podkreślić, że też oferujemy w takim jakby programie refinansowania przeznaczanie istotnego procenta, to jest właściwie 50% wartości abonamentów, które gmina wobec nas reguluje w wyniku świadczonych usług, na różnego rodzaju świadczenia związane z odzyskiwaniem należności w tej gminie. Co do zakresu tych świadczeń będziemy się komunikować już bilateralnie i uzgadniać, co dla danej gminy, dla danego miasta jest najważniejsze, najlepsze i najskuteczniejsze, żeby to wsparcie należności było jak najbardziej efektywne.
Dziękuję bardzo Pani.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.